Witam wszystkich. Dzisiaj akwaria. Dawno nie było. To jest 25, która była tak zarośnięta kryptokorynami, tutaj w nowej aranżacji. No i endlery, moje ulubione ryby od kilku lat. Są też gdzieś krewetki tutaj. Tak wygląda na nowo zbiornik. No i przejdziemy do kolejnych zbiorników. Kolejne 25 litrów z raczkami. Akurat się udało, że raczek na pierwszym planie. Tutaj za wiele się nie zmienia. Raki, endlery i zbiornik. Zbrojnik, przepraszam. Tylko rośliny troszkę większe. No i obok mamy nowy zbiornik. Kostka około 40 litrów. Tutaj właśnie wylądowały kryptokoryny z 25. No i oczywiście endlery. Tutaj mam endlery. I ostatni neon zielony. Jest u mnie na pewno ponad 3 lata. Blisko 4. Tak to wygląda. I następne może zbiorniki. No i mamy 10 litrów z krewetkami. No i dwa endlerki gdzieś tu pływają. Takie nano. Przechodzimy. I kolejne 10 litrów. Tutaj też jakieś krewetki, endlery oczywiście. I ślimaki, świderki. Są też gdzieś zatoczki. Tak wyglądają moje zbiorniczki.
Taki krótki filmik. Teraz jeszcze mam chwilę, żeby coś nagrać przy akwariach. Teraz coraz mniej czasu, sezon działkowy się zaczął, praca przy pszczołach, ptakach. Tyle, do zobaczenia i usłyszenia. Miłego weekendu wszystkim życzę.